Siema! Dzisiaj zrobię challenge Wygraj grę samą pałką. Niestety pierwsza gierka nie nagrała mi się, więc od razu przejdziemy do gierki numer 2. A i przypominam, że mogę mieć w ekwipunku także leczenie. Jak widać, poleciałem na potężne pompy, bo ta miejscówka jest strasznie duża, więc mam większe szanse na znalezienie pałki. Już zlutowałem może 10 skrzynek, a nadal jej nie ma. Gdy już chwilę pograłem w ten sezon, zauważyłem, że katana ze skrzynek wypadała częściej niż pałka. Za jakiś czas zaczęły się problemy, bo miałem kroki, a w ogóle nie miałem broni. I wtedy zaczęło się to. Dlatego w tej grze dobrano mi takie słabe lobby, bo w poprzedniej grze, która się nie nagrała, zająłem 60 któreś miejsce i nie zrobiłem żadnego killa oraz nie zadałem żadnego damage'a. A wtedy stało się to. Wreszcie chyba po 25 skrzynkach zdobyłem kościognota, znaczy pałkę. Za chwilę nią wywaliłem kolesia i go dobiłem. Później zabiłem jakiegoś Messiego, a wy napiszcie w komentarzu, czy wolicie Messiego czy Ronaldo. Za chwilę zabiłem kolejną osobę, jeszcze raz kolejną i znów kolejną. Później znalazłem kolesia, który się zbugował i którego oczywiście łatwo zabiłem. A przy kolejnym killu już było top 4 i wtedy nadszedł finał. Niestety go przegrałem, ale jeśli chcecie więcej podobnych filmików, to oczywiście zostawcie lajka i subskrypcję.